To już niedługo otwarcie sklepiku Liwiec. Idziemy śladem największych europejskich potęg futbolowych, które utrzymują się głównie na sprzedaży pamiątek piłkarskich. Co sądzicie na ten temat? Ma...
Maciej Zachoń.
A, Zachoszczyk, specjalista do spraw handlu.
E, jako specjalista od spraw handlu odzieżą, e, głównie używaną, <laughs> co prawda, e, przedstawiam taką ofertę. Chcemy zacząć oczywiście od sprzedaży wlepek. E, będą cena około czterech złotych, następnie karty klubowe, koszulki, być może samochody z logo klubu, domy z logo klubu, kawał <laughs> kawałki trawy z Blue Arena, no i wiele, wiele innych.
A tymczasem...
A tymczasem zapraszamy na reklamy.
Round, round, get around, I get around, yeah, get around, round, round, I get around, I get around, get around, round, round, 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 I get around. I'm getting bugged driving up and down the same old strip. I gotta find a new place where the kids are hip. Szczać mi się chce! I get around, round, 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 I get around, get around, round, round, I get around, get around, round, round, I get around, get around, round, round, I get around.
Od czasu ostatniego odcinka Liwiec T V się wiele się we wsi się...
Wiele się zmieniło. Obywatele, to znaczy widzowie Liwca. Teraz przedstawię wam wyniki, które też się oczywiście zmieniły. A więc tak, na początku rozegraliśmy spotkanie z Apisem w Siedlcach na Błoniach. Niestety, wróciliśmy do Pruszyna na tarczy. cztery trzy dla Apisu. Kolejny wynik, no to rezultat spotkania Chrobry kontra Liwiec. To
Emocjonująca walka do samego końca w tym meczu.
oczywiście mecz z wieloma podtekstami, z walką psychologiczną, można powiedzieć mała wewnętrzna wojna klasy drugiej B Żółkiewskiego. I z tego pojedynku tym razem Zwycięsko wyszedł Liwiec siedem do pięciu. W rewanżu z Chrobrym niestety już tak dobrze się nie układało. Przegrywaliśmy trzy zero, ale doprowadziliśmy do wyrównania trzy trzy i zwycięstwo na karne. Następnie wynik spotkania Liwiec Pruszyn Grom Pruszynek trzynaście siedem, oczywiście ze wskazaniem na błękitnokrwistych. Następnie spotkanie z Leśniczówką osiem osiem siedem, a w, rewa w rewanżu halo, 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 halo.
Halo? Wóz, wóz? Halo, wóz? Co się dzieje? Małe kłopoty techniczne. Niestety nie jesteśmy w stanie otworzyć wyniku meczu z Leśniczówką.
Przepraszamy serdecznie, ale teraz nastał czas na kronikę kryminalną.
Opinia niezależnego kibica i mieszkańca naszego regionu na temat Zabuskai.
Cóż mogę powiedzieć o Adrianie Zabuskim? Jest to wyjątkowo agresywny osobnik. W zasadzie jego pobyt w klubie ogranicza się tylko do przychodzenia na boisko i siedzenia na ławce. Nie jest jakimś wygórowanym graczem, jednak jego postawa czyni z niego taką jak gdyby czarną gwiazdę klubu. Zamiast trenować jak inni zawodnicy, przykładowo Piotr Kuć, on woli przesiadywać w nocnych klubach i umawiać się z jakimiś lafiryndami i z innymi ladacznicami. Ostatnio widziano go na zabawie w Przesmykach, gdzie poderywał panienki. Jest to szokujące, gdyż nie po to dostał on polskie obywatelstwo, by teraz tak odpłacać się swoim zwierzchnikom.
Zawodnicy Liwca, Paweł Stępień, Tomasz Bala, Piotr Kuć i Adi Zabuskaja pisali egzamin gimnazjalny, że zaraz po napisaniu drugiego testu odbył się mecz Liwca. Zdecydowanie lepiej idzie nam kopanie piłki niż obliczenia matematyczne, podsumowali zgodnym chórem zawodnicy. Zarząd, pracownicy oraz piłkarze Liwca zebrali się na spotkaniu wielkanocnym. Było tradycyjne dzielenie się jajkiem i składanie życzeń. Zapraszamy do odwiedzania strony internetowej w w w kropka liwiec kropka gov kropka p l.
To już niestety wszystko, co dzisiaj dla Was mamy.
Yy, jeszcze na koniec specjalne zaproszenie na przyszły numer, w którym oj, będzie się działo. Yy, sorry, jeszcze bym zapomniał. Specjalne pozdrowienia dla ludzi, którzy wpisują tak piękne komentarze na naszej stronie.
Zapraszamy serdecznie do kolejnego LIWIEC T V. Z okazji dwudziestolecia przygotowaliśmy dla Was specjalne nowości. Wywiady z zasłużonymi ludźmi. Relacja z turnieju dwudziestorocznicowego, a także wiele innych ciekawych kąsków. Program poprowadzi słynny siedlecki dziennikarz, ale to nasza słodka tajemnica.